Cześć, Maciej Michalik, Profi Fitness School. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć o najnowszym szkoleniu, które mam przyjemność przeprowadzić dla Ciebie, czyli trenerze przygotowania motorycznego w Profi Fitness School. Na samym początku warto przybliżyć, jakie są różnice pomiędzy trenerem personalnym a trenerem przygotowania motorycznego. Przede wszystkim trener personalny to specjalista współpracujący z osobami amatorsko uprawiającymi aktywność fizyczną lub sportowcami amatorami. Z kolei trener przygotowania motorycznego to specjalista, który na co dzień współpracuje ze sportowcami zawodowymi poddanymi konkretnemu, określonemu procesowi treningowemu, gdzie praca nad siłą, praca nad motoryką jest elementem wspomagającym proces treningowy. Nie jak w przypadku trenera personalnego, gdzie praca na siłowni sama w sobie jest celem już. Kolejna różnica w pracy pomiędzy trenerem personalnym a trenerem przygotowania motorycznego to monitorowanie postępów pracy naszych podopiecznych. Trener personalny zazwyczaj monitoruje wagę, poziom tkanki tłuszczowej, niekiedy morfologię. Z kolei trener przygotowania motorycznego również używa tych elementów wymienionych wcześniej i dodatkowo dochodzi jeszcze pomiar wyskoku dosiężnego bądź wyskoku w dal, sprawdzanie, jakie postępy nasi podopieczni mają w generowaniu siły maksymalnej czy też mocy przy użyciu różnych narzędzi pomiarowych, a także sprawdzanie pomiaru siły oraz zakresów w stawach rotujących biodra oraz barki. Ćwiczenia dobierane przez trenera personalnego są na pewno znacznie łatwiejsze i prostsze do wykonania przez jego klientów czy też podopiecznych. Trener przygotowania motorycznego w swojej pracy posiłkuje się nierzadko trudnymi i skomplikowanymi narzędziami, takimi jak ćwiczenia dwuboju olimpijskiego bądź jego elementy, ćwiczenia balistyczne, gdzie do wykonania danych poszczególnych ćwiczeń wykorzystujemy piłki lekarskie, lub ćwiczenia z zakresu plyometrii, czyli różne formy skoków obunóż lub jednonóż, gdzie zależy nam na jak najkrótszym kontakcie z podłożem. Generalnie w treningu przygotowania motorycznego zależy nam głównie na kształtowaniu cech motorycznych, takich jak siła, moc, wytrzymałość czy szybkość. Inną różnicą w pracy tych dwóch specjalistów jest na pewno dobór obciążeń, jaki jest wykorzystywany w treningu. Trener personalny będzie bazował na obciążeniach lekkich oraz średnich, rzadko kiedy na wysokich kilogramach. Z kolei trener przygotowania motorycznego odwrotnie, będzie znacznie częściej bazował na obciążeniach średnich bądź submaksymalnych.
I poza kilogramami, jakie dobieramy w obciążeniach, również interesuje nas prędkość, z jakimi owe obciążenia się przemieszczają. Czyli możemy powiedzieć, że taki trening jest o wiele bardziej ryzykowny pod kątem wystąpienia kontuzji. Rozwiązaniem w pracy trenera przygotowania motorycznego jest zawsze stosowanie większej ilości ćwiczeń profilaktycznych, gdzie te ćwiczenia będą miały za zadanie usprawnić aparat ruchu, a także minimalizować ryzyko wystąpienia kontuzji. I poza ustawianiem takich ćwiczeń w jednostce treningowej, również takie ćwiczenia występują w rozgrzewce, co powoduje, że rozgrzewka w przygotowaniu motorycznym jest zawsze dłuższa, 15, 20, niekiedy 25 minut. Ostatnim elementem, o jakim chciałem wspomnieć, jest możliwość pracy trenera przygotowania motorycznego w zespole specjalistów czy też sztabie trenerskim. W takim sztabie taki trener ma do dyspozycji trenera głównego, asystenta, fizjoterapeutę i nierzadko lekarza. Taka sytuacja stwarza idealne możliwości doboru jak najlepszych metod treningowych, czy też niedoprowadzania do zbyt dużego przeciążania i przetrenowania zawodników. Trener personalny z kolei to profesja, która działa w pojedynkę. Zdarza się sytuacja, że taka osoba ma do dyspozycji zaprzyjaźnionego fizjoterapeutę. Podsumowując, trener przygotowania motorycznego to kolejny etap ścieżki rozwoju trenera personalnego. Korzystając z tego szkolenia dostajecie narzędzia, które w przyszłości pozwolą Wam na współpracę ze sportowcami sportów indywidualnych bądź sportów zespołowych. Maciej Michalik, Profi Fitness School. Lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia na szkoleniu.